Witam was z tej strony Szabo Ozdobny. Dobra, tak ustawimy, żeby mi inkubatora nie przypaliło. Stan inkubacji jest taki. pięćdziesiąt dwa jajka. Yy, z tego niektóre, kilka z nich się będą kluły, to będziecie mieć film. Dołożyłem, szczerze, o, tutaj tą dziesięć, na pewno te dwa. I tutaj widzę jeszcze kilka, też dołożyłem do tego. Na pewno te od Szabo. Od Szabo mam tu raz, dwa, trzy, cztery, no coś tam pięć będzie chyba jajek. I od Szabo. Trochę od Brahmy, od Włoszki kilka. No i stary, tutaj nic by nie odpadało, co bym wrzucił. Tylko od Kochina olbrzymiej odpadło. Mam też jedno od Kochina karzełka. Chyba. Nie wiem, będę prześwietlał, to zobaczę. A i mam jedną taką kurkę, co dostałem gratisowo, jak przepiórki sprzedawałem. Zobaczcie, jakie jajka nosi dziwne. Do porównania damy no tutaj może. O, też mam od Szabo jajko. <laughs> No. Woda jest jeszcze. No, będę musiał dolać. Mam teraz taką większą tackę, może pokażę. Ach. Bardziej wilgotność większa jest. Dobra, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie sześćdziesiąt łapek w górę, kolejny film. No i cześć.